Witam wszystkich. To jest nowa seria wideo o doświadczeniach podróżniczych Holendrów w Polsce. Te, te recenzje znalazłam na stronie. Spójrz na to. Nie jedź do Polski. Wakacje w Polsce. Wcześniej otrzymaliśmy kilka dziwnych spojrzeń, gdy opowiedzieliśmy o naszych wakacjach. Polska była niezmiennie reakcją. Co chcecie tam robić? Cóż, tak naprawdę sami nie wiedzieliśmy. Mój mąż bardzo chciał odwiedzić Auschwitz, ale ja już zdecydowałam, że nie zrobię tego z dziećmi. Dla niego było to bardzo, to bardzo imponujące. Cudownie było zobaczyć to raz. Niezrozumiałe, że wydarzyło się to zaledwie siedemdziesiąt dwa lat temu. Co więcej, w pobliżu znajdowało się mnóstwo kultury, bogate zamki, fortece, a także góra, w której znajdował się słynny, ale jak dotąd niemożliwy do odnala- odnalezienia nazistowski pociąg z ładunkiem o wartości miliarda dolarów. Ekscytująca historia, którą można opowiedzieć nawet najmłodszym w dostosowany sposób, a także dla zakupoholiczek. Tak, my tak szczególnie nie powinniśmy zapominać o, o sobie. Jest tu mnóstwo pięknych i modnych sklepów z ubrań, ubraniami, więc tak potajemnie zakochaliśmy się w tym klejnocie, który nie został jeszcze odkryty przez wielu Holendrów. I tak naprawdę ja też jestem szalona, szalona że mówię o tym wszystkim teraz, więc proszę, nie jedź do Polski. Może mają e, rację. Kochamy Polskę za to, jaka jest, ale Polska również zasługuje na uznanie za bycie tak niesamowitym krajem. Nie potrzebujemy tego, ale zas- zasługujemy na to. Na pewno. Dziękuję za oglądanie. Pa!